Kolejnym samochodem jest samochód sportowy z trzydziestego piątego roku.
Jest to samochód marki D K W, co znaczyło Dampkraftwagen, co w przełożeniu na polski znaczy silny, parowy samochód. Czemu parowy? Otóż pierwsze samochody z koncernu D K W wychodziły z silnikiem parowym. No, natomiast Polacy szybko przechrzcili tą nazwę na dykta, klej i woda, ponieważ z takich wtórnych materiałów była produkowana, e, było produkowane nadwozie tego auta. Natomiast e, nasz egzemplarz jest bodajże jednym z czterech w Europie, który posiada bryłę nadwozia aluminiową. E, co ciekawe, warto w tym samochodzie zwrócić uwagę na e, znaczek. W tym znaczku mieścił się e, termometr rtęciowy, który pokazuje nam, jak bardzo woda nagrzana jest w chłodnicy, ponieważ gdy to auto jechało, posiadało chłodzenie dosyć dobre, natomiast gdy auto stało, dosyć szybko się przegrzewało. No i pan kierowca musiał e, cały czas patrzeć na to, jak była nagrzana ta woda w tej chłodnicy, ewentualnie zatrzymać auto, wyłączyć silnik, schłodzić odpowiednio. Ten samochód należał do koncernu Auto Union. Był to koncern, w skład którego wchodziły cztery firmy, właśnie D K W, N S U, Wanderer i Horch. Stąd też cztery znaczki, cztery kółka na atrapie. Znaczek z czterema kółkami jest bardzo rozpoznawalny, bo w dzisiejszych czasach Audi używa tego znaczka. Natomiast w późniejszych latach firma Horch wykupiła pozostałe te trzy firmy, no ale według tamtejszego prawa już nie mogła istnieć pod tą samą nazwą, czyli dyrektorzy tej firmy drogą dedukcji poszli i Horch po niemiecku znaczy słuchaj, a słuchaj po łacinie znaczy Audi. Stąd też e, właśnie cztery kółeczka na e, znaczku firmy Audi.
A jaką prędkość osiągał wtedy samochód sportowy taki jak ten?
Znaczy to były prędkości około stu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, aczkolwiek nikt się nie rozpędzał do takiej prędkości, ponieważ hamulce w tamtych czasach były raczej słabe. No i starano się jednak nie nadwyrężać możliwości takiego auta.